Nie, bardzo witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Widzimy się w openingu, sobotnim openingu, pamiętajcie, wtorki, soboty, póki co automaty. Możliwe, że się trochę planogram filmu zmieni, że nie będzie już codziennie, bo już kurwa mać mi się nie chce i nie mam pomysłów, i nie mam siły, i nie mam czasu. Łapeczka w górę sobie dzwoneczkiem, jeśli nie chcecie, żebym przerwał daily, ale co? Przechodzimy sobie do ekwipunku. Dzisiaj otworzymy sobie 5 skrzynek załamania i w sumie mam ich 5 tu na dole, więc lecimy z tym koksem. Pamiętajcie o tym, że skupuję skiny, także jak najbardziej, jeśli macie jakieś skinki na sprzedaż, możecie do mnie napisać na Discordzie albo na Instagramie MacTom cantor, który teraz sobie możecie skanować kodem QR z telefonu. No i jak coś tam macie, to jak najbardziej mogę kupić. Lecimy, no co, Digielek Printstream jest na naszym celowniku. I o, w sumie nawet takie dwa gloczki moda też bym przyjął, bo bym miał na rozdawanie dla was na streamie. Na razie gówno, nawet bez StatTraka to poleciało. Pyk, pyk, pyk. Albo, nie no, ta MK to Fairy to kilkanaście złotych kosztuje. Szczerze, cokolwiek po prostu, byle żeby nie same niebieskie poleciały, bo kurde, już mi się odwidziały te openingi też. Tyle kasy już to poszło, tyle kasy widzowie w to poszło, to jest śmiech na sali ten drop, który mi daje Game Grubas, nice, dzięki. Proszę, żeby to był jakiś dobry stan jeszcze. No, Minimal Wear to jest chyba, tak? 0,14. Nie wiem, szczerze siedzę w CS-ie, w skinach już łono, będzie z 5 lat, może i tak ogólnie z 7, a tak, nie no, tak w CS-ie, że gram, to już ponad 8. 8, kurczę, ma zaraz 9 będzie, jak jest stary, no, ale no, nadal nie ogarniam floatów, przedziału floatów. Jeszcze coś, że mi poleciało, jeszcze coś, no. Jest, ej, no kurwa, jeszcze w StatTraku. Ej, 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 dobra, to jest Factory, nie, to jest pozierane. To jest field, nie, minimal wear albo dobre field tested. 0,3, ej, dwa minimal wear, ej, o kurwa. To jest? Ale jaja, no tak. O lol, dobra, czekajcie, wejdę sobie w swój ekwipunek, niech będzie przez to. Ale kurwa jaja. To się nie spodziewałem. 21 zł, MK Minimal Wear. Wydałem ile? 50, zaraz sobie, zresztą z 60 zł wydałem, przypuśćmy, tak? Kurwa mać, ej, 50, ale jaja. Nie ma tu skrzynki. Abym policzył, ile kosztuje ten opening mój. Już, zaraz sprawdzamy. Skrzynka załamania. Złotówkę, no to za klucze 56 zł wydałem? 56 zł wydałem, a w skinach mam 70. No bo to już nawet nie ma co liczyć. 70. Ej, no to Sigma. Sigma opening, oby taki więcej. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i co? Siemano, widzimy się na codziennych streamkach 22. Jeśli nie filmy, to streamy chociaż. Elo.